Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
<laughs> Dzień dobry, a raczej dobry wieczór Państwu. Dla mnie dobry wieczór, dla Piotrka raczej dzień dobry. Jak pogoda na Florydzie, Piotrek? Cześć.
No dzisiaj kijowo, 24 i chmury. Właśnie patrzę przez okno. Wczoraj było 28 i pełne słońce. Ale bywają dni, na przykład jest tutaj 23, tylko że jak jest chłodniej z kolei, za każdym razem jest bezchmurnie totalnie, nie? Było nawet jedna noc, gdzie było 4, gdzie było 6 stopni w nocy, no ogólnie oni jak tutaj zobaczyli to 6 stopni, mówią, kurde, to w czapkach, wszyscy w kurtkach, nie? Ale na przykład jak już wychodzi słońce 2 godziny po tym, jak już się słoneczko pokazuje, to się robi nagle z 6 się robi 18 po 2-3 godzinach, nie? Moment, moment się nagrzewa tutaj. Fajnie, spoko. A u was jak?
No, to by było na tyle, Piotrek, bardzo dziękujemy. U nas zima, śnieg leży.
<laughs>
Słuchaj, Piotrek, 8 marca będzie gala w Gorzowie Wielkopolskim.
Słucham.
Nie wiem, czy słyszałeś. Gala KSW 104. I tam podobno stoczysz swoją kolejną walkę. Przede wszystkim jest to chyba dość szybki powrót po gali KSW 100.
Tak. Dla mnie bardzo fajnie. Main event, walka o pas tymczasowy.
Jesteś...
Także duży ukłon z strony KSW w moją stronę, myślę. I strony kibiców. A no bo na, można powiedzieć, naszej ziemi w Lubuskim walczymy 100 km, 120 km od Poznania, więc pięknie.
No właśnie. Tymczasowy pas. Spodziewałeś się, że znajdzie się na szali w twoim kolejnym starciu?
Wiesz, rozmawiając
Zakładając, że wiedziałeś, że to nie będzie mistrzowski, no bo Paweł miał kontuzję i...
dla mnie to tak będzie już pas, nie? Jakby co by kto nie mówił, czy go zdobędę, czy go nie zdobędę, kurde, jestem godzien tego, by spróbować swoich sił w największej organizacji w Europie, a zdobyć ten pas. No i dla mnie to jest wyróżnienie, choć tak troszeczkę, jakby to powiedzieć, ujawniając rąbka tajemnicy, ja miałem po prostu powiedziane, że nie ma innej opcji, jak Piotr się nie będzie bił o pas tymczasowy, czy o ten właściwy. Z racji tego, że jak wiemy, Paweł wypadł, bije się o tymczasowy, także się cieszę, że tak jest.
No dobrze. Tomek Romanowski miał się bić teraz w Radomiu 25 stycznia.
Tak.
Czy miałeś wobec...
Albert.
Z Albertem. Albert się rozchorował, właśnie mi Albert pisał, że już wraca powoli do zdrowia, ale jest strasznie ten. I powiedz mi, kolego sympatyczny, jeśli to nie miał być Tomek Romanowski, to z kim ty byś tą kolejną walkę o ten tymczasowy pas toczył?
Tak. Bo w rozmowie też z Wojsławem, co byłem w Warszawie wraz z Arturem Gwoździem, do tamtej pory ja nie wiedziałem naprawdę z kim, naprawdę nie wiedzieliśmy z kim, ale powiedzieli, że coś mi znajdą. Nie? Nieważne kto to będzie, ale kogoś mi znajdą. Tak zostało to powiedziane przez dyrektora Wojsława, więc tak to zrobiliśmy. Na tamten czas nie wiedzieliśmy, ale myślę, że los się uśmiechnął troszeczkę do Tomka Romanowskiego. Niestety się nie uśmiechnął do Alberta. No i zrobili to, co myślę, jakby Albert wygrał z Tomkiem, no to by mieli troszkę większą zagwozdkę, albo pewnie byłby Michalski, albo mógłby być Paczuski. Ale że Albert wypadł całkowicie, to już by jakby nie ryzykowali, nie szukali przeciwnika dla Tomka, więc przesunęli walkę o 2 miesiące i ma walkę o pas tymczasowy blisko swojego domu, taki samo jak i ja. Więc uważam, pod kibiców sportowo też bardzo fajnie się broni ta walka, nie? Ja myślę, że ty też się jarasz, ludzie tutaj, którzy będą oglądać wywiad, też się jarają, ja też się jaram tym zestawieniem dwóch strikerów bijących się, nie oszczędzających sobie zdrowia i no mam nadzieję, że damy jak najlepszy popis tej walce i mam nadzieję, że się obronimy.
Ile czasu potrzebowałeś na podjęcie decyzji, jak usłyszałeś, że jest opcja walki z Tomkiem?
Ja po prostu zostałem poinformowany, że walka z Tomkiem, tyle. Jakby nawet nie, jakby nie było nawet tematu zwrotnego, że czy Tomek. Nie. Po prostu osoba, która by miała się bić o pas, biłbym się po prostu z nim, tak? I w ogóle ani sekundy nie myślałem na temat tego, czy z Tomkiem, czy nie z Tomkiem. Nie. Wiesz, to już, wiesz, nawet bo ja inaczej sobie, jakbym miał sobie to inaczej wyobrazić, wiesz, bym powiedział, nie, Tomek, nie?
No dobra.
No to też bym trochę w kijowej sytuacji KSW postawił, nie? No wiesz, ja się cieszę, że mam walkę o pas, a to mówię, to z kim? To już dla mnie nie ma większego, nie miało dla mnie większego znaczenia, no teraz wiadomo, fajnie, że wiem tak wcześnie, no bo już po prostu wiem, że się z nim będę bić, wiem, że mam Mańkuta. No i tutaj taktycznie zdążę się przygotować.
<clears throat> Gdzieś tam widziałem już pierwsze oczywiście głosy krytyki, które pojawiły się od razu po ogłoszeniu tej walki, że Tomek Romanowski jest po dwóch przegranych z rzędu i no nie powinien walczyć o pas mistrzowski. Jakbyś się odniósł do takich głosów krytyki?
Wiesz, ile jest osób, tyle jest zdań, ile jest kibiców, tyle jest zdań. Niektórzy się mega jarają, niektórzy się nie jarają.
To troszeczkę wyszło jak w mojej poprzedniej sytuacji, w poprzedniej walce, gdzie miałem się bić wstępnie z Pawłem Pawlakiem, wyszło inaczej. Biła się jedynka z Czempem, czyli Mamed Chalidow miał się bić z Pawlakiem, więc po prostu zadecydowały tutaj drabinki. Tutaj myślę też decydują drabinki, to jest po pierwsze, a po drugie zdecydowany, fajny co-main event na Gorzów Wielkopolski. Mówię, dwa duże miasta przy Gorzowie Wielkopolskim, rzesza kibiców, dwa moim zdaniem fajne style widowiskowe, które się spotkają w klatce. No i jakby to są wszystkie argumenty, które jak najbardziej mówią, że tak. Wiesz, no tak, wiesz, no jakby nie mi to oceniać, no po części na pewno Tomek, nie mogę nazwać, że to jest taki, nazwijmy, farcik, no ale też jest ukłon w jego stronę, no bo faktycznie jest po dwóch porażkach, ale to nie i tak uważam, że nic nie znaczy, nie? No bo to, że Tomek przegrał ostatnie dwie walki, no ale nikt nie pamięta jego łącznie 12 walk, gdzie 9 razy odnosił wiktorię. No i no też nie z byle powodu jest na czwartym miejscu, nie z byle powodu jest tak wysoko w rankingu, tak? Jestem zaraz nad nim, więc uważam, że okej.
Na co musisz najbardziej uważać, jeśli chodzi o Tomka Romanowskiego? Lewa ręka?
To wiadomo, prawy, lewy overhand to jest jego firmówka, którą lubi sadzać, wbijać się w półdystans. Pokazała to walka bardzo fajnie z Radkiem Paczuskim, że będąc w tym półdystansie się odpala kilkudziesięcioma czasami ciosami w miejscu i na pewno na jego mocne strajkerskie, bokserskie akcje, które no bardzo dobrze wykonuje w tym półdystansie. To jest jego środowisko, jak to mówi Juras, woda na młyn. No i na pewno tego będzie trzeba się przestrzegać, nie? Pamiętajmy też, że jakby no jest w tym niebezpieczny, Pokazała to właśnie walka z Tomkiem Romanowskim, czy jeszcze wcześniej się bił z Cezarym Kęsikiem i z wieloma innymi zawodnikami, że po prostu tego się trzeba przestrzegać, no bo no nie ma co ukrywać. Tylko pamiętajmy też, że mamy jakiś tam argument w ręku prawym bądź w lewym. No te walki kończą się jak się kończą i to będzie rosyjska ruletka. Ruletka. Ruletka rosyjska.
Luretka. Luretka też jest.
<laughs>
<laughs> Też jest dobrze. Też jest dobrze. <laughs> Masz jakieś...
Ruletka.
<laughs> Masz jakieś informacje, kiedy w ogóle Paweł Pawlak może być gotowy do walki?
No. Nic nie wiem. Nic nie wiem. Nic nie wiem. Połowa roku. Podobno. Gdzieś tam. Czerwiec, lipiec. Jakoś tak. No ale wiesz, fajnie, że tak zostało to po części. Ja się cieszę, wiesz, bo niby miałem mieć walkę o pas, ale stoczyłem walkę z Janikowskim, która myślę mi dużo dała. Stoczę kolejną walkę o tymczasowy, co mi też na pewno dużo da. Więc co ma być, to będzie. Jeżeli będzie kiedyś to Paweł, to będzie to Pawlak, ale mówię, fajnie zostało to zrobione, że nie muszę tyle czekać, bo po pierwsze nie zostałem porozbijany, nic mi się nie stało, żadnych obrażeń zewnętrznych, wewnętrznych, psychicznych, więc no po co czekać, formę mam fajną, a pomimo tego, że dopiero zaczynam swój kamp, forma jest fajna, więc no fajnie, że bije się już tak szybko, nie? W marcu. Bardzo się cieszę.
No to wracając do kampu twojego, ATT po raz drugi, jeśli mnie pamięć nie myli. No i rozmawialiśmy chwilę przed wywiadem, że no jesteś duży jak na kategorię średnią i widziałem właśnie twoje zdjęcie z Marvinem Vettorim, który jest kawałem byka w tej kategorii 8-4, no ale przy tobie wyglądał jak kategoria albo dwie niżej.
Duży.
Był w szoku?
No mówię, że jestem duży, no. Co mówię, co kończymy trening, to podchodzi do mnie, mówi: Piotrek, ja nie wiem, jak ty robisz tą wagę 84. Ja mówię, też nie wiem. Także Mateuszu Cieśliku i Wojtku pozdrawiam. Oni mi pomagają w tym Modik Sponseter i jakoś dajemy radę. Jakoś, no kurde, jest raz wiadomo, raz jest trochę więcej dramaturgii, raz jest trochę mniej, ale na przykład ostatnio miałem też dużo do cięcia i poszło mi to rewelacyjnie, nie? Więc no jest te pół kilo więcej, nie? To też pamiętam, jak rozmawiałem z Wojsławem właśnie odnośnie teraz tej walki, co byłem w Warszawie, mówi: Piotrek, tylko pamiętaj, tam jest pół kilo więcej, nie? A więc ja mówię, tak, pamiętam. Bo to nie jest to, że ja tam zawsze na wagę przychodzę ostatni, bo wiesz, bo nie mogę, kurde, tam tego ogarnąć do końca, po prostu na spokojnie sobie to robię, jak wiem, że mam wtedy czas od 10 do 12, to sobie to robię, ale wracając do tego, co mówisz, no tak, jestem duży, jak to też zakulisowo powiedzieliśmy, myślę, że jeden z największych średnich na świecie, moim zdaniem, bo Vettori, tak jak powiedziałeś też zakulisowo, no jest kawał kurczybyka wielkiego gnoja, <laughs> za przeproszeniem, no ja jestem naprawdę większy od niego, nie? Jestem naprawdę większy od niego i to on mówi, że nie dość, że jestem wysoki, to jestem jeszcze taki posturny, nie? Może nogi nie są do końca takie, bo ja nogi nie wiedzieć czemu, albo wiedzieć czego tak mnie Bozia obdarowała, że nie są jakieś wielkie, bo jakby były wielkie, to bym się bił kategorii ciężkiej, jakbym miał, wiesz, proporcjonalnie górę zbudowaną tak jak nogi, no to kategoria ciężka 100%, nawet nie półciężka, nie?
No.
No, to tak jak Jon Jones, nie? On też te nogi miał takie.
No, też ma takie witki właśnie, dokładnie, dokładnie. Mniej więcej tak to wygląda.
9-3 robił, kurde, całą karierę, a nie wiadomo jak. No wiadomo, no dzięki tym nogom chyba właśnie.
No myślę, że tak, że to jest też klucz do sukcesu, że faktycznie te nogi są małe, ale wiesz, jak bicz taki.
Z kim jeszcze tam robiłeś oprócz Vettoriego?
Z Joshem Silvierą, z takim Laidem, tylko zapomniałem, oni tam się biją w tym LFA chyba. Ventori, z Ventorim bardzo dużo, z Rosentiukiem, z Jotko, z jakimś Dagestańcem, teraz zapomniałem, kurde, taki też mocny. Bił się w UFC, bił się teraz ostatnio na PFL-u, bardzo mocny Dagestańczyk z półciężkiej, tylko zapomniałem nazwiska. Z Elbenem nie zrobiłem jeszcze, z Johnem Elbenem. Elben, dobrze mówię? Elben? Elben?
Tak. Mówisz o tym z Bellatora, tak?
Alben, jeszcze z nimi Elben udało zrobić. Może w czwartek się złapię, ponieważ jakoś, nie wiem, dwa razy do niego podchodziłem, to mówi, że zrobi ze mną w czwartek, jak są małe rękawice, więc nie wiem dlaczego tak. To,
Grappling może.
kurde, wie, no. A przecież ja Biedronka nie, wiecie co, przecież ja Biedronką nie jestem, to jest najlepsze, że ja naprawdę sobie daję radę świetnie i tutaj, i wiesz, i w ogóle, i no ja robię więcej parteru ostatnimi czasy jak stójki.
Może więcej grapplingu będzie chciał z tobą robić, nie?
Ja stójki ostatnio parę raz tak robiłem, żeby wiesz, stanąć na tarczy, żeby porobić tarczę, nie? Ale a stójka, no.
Mów, mów, mów.
A kulanki i zapasy to jak mam tyle cały czas.
Podbudowany jesteś tym, jak wypadasz w ATT?
No. Bardzo. Nie spodziewałem się, że tak bardzo, nawet rozmawiając właśnie z Vettori, powiedział mi, że muszę więcej uwierzyć w siebie gdzieś tam przy obaleniach i tak dalej. Ja mówię, to nie chodzi o to, mówię, bardziej po prostu nie chciałbym tobie zrobić krzywdy, sobie zrobić krzywdy. Chciałbym, abyśmy z sali wyszli, bo tu, wiesz co, co człowiek to obyczaj. Niektórzy robią, że jak robią nawet głupią technikę, to idą ile fabryka, nie? Z jednej strony ja uważam, że to się też przekłada w walce, po prostu taki mają styl później niewygodny i tak walczą i tak są nauczeni od samego początku. Ja jestem z kolei tym drugim, który jest taki bardzo babyface'em na sali, ale wiadomo, na walce jest to nieco inaczej. Ale jestem bardzo zbudowany z nim, przede wszystkim z nim, bo z nim, powiem ci szczerze, robię najwięcej, bo gdzieś zakulisowo, już wiedziałem wtedy, że się bije z Tomkiem, a Vettori, przypomnijmy, że jest Majkutem, więc z nim się bardzo dużo łapie, nie? Więc idealnie mi pasuje, nie zmieniając zawodnika takim, jak jest Marvin.
Co tam wpadło w oko?
Ma to sens. Nie, wiesz co, kurczę, coś mnie ostatnio pobolewa, muszę chyba iść do lekarza. Spędziłeś trochę czasu też, widziałem, z Kubą i Robsonem.
Tak, dzisiaj mamy jeszcze...
Z kogucikami, jak to wrzucili zdjęcie. Czy tam Robson rzucił koguciki. Macie jakiś tam kontakt większy na co dzień? Czy tylko się widzicie na sali?
No, znaczy na co dzień nie, bo gdzieś reprezentujemy inne kluby. To nie, tutaj, znaczy teraz jesteśmy, oni przyjechali w sobotę czy w piątek, a na sali pojawili się w poniedziałek, wczoraj rano, więc już gadaliśmy, byliśmy już na wspólnej kolacji. Przed chwilą dzwonili do mnie, że mam wpaść do nich gdzieś tam na Deerfield Beach na jakieś golfa. Mówię, nigdy w golfa nie grałem, tylko że z racji tego, że muszę pranie, to tak gadaliśmy też zakulisowo, że muszę pranie porobić, wysuszyć, żeby się na jutro przygotować, ale gdzieś tam do nich dojadę, ale tak, my codziennie teraz planujemy się widywać, coś sobie tam zjeść, pochodzić, myślę, że jakąś rolkę fajną nagramy, bo mamy, oni są też śmieszni, jeżeli chodzi o kwestie właśnie nagrywanie jakichś tam rolek instagramowych, tudzież facebookowych i tak dalej, więc to będzie fajnie nam wyjdzie. No, mówię, widzimy się na sali, widzimy się poza salą, także spoko. No, założyłem nawet grupę na WhatsAppie z nimi, Gulliver i Kurczaki się nazywa, więc
I który z nich jest Gulliverem?
no ja jestem Gulliver. <laughs>
Co nowego zwiedziłeś tym razem?
No. Na chwilę obecną nic nowego, wiesz.
Lipa.
Lipa, bo nie ma czasu, wiesz, ja tu od poniedziałku do soboty trenuję. Co w sobotę, w niedzielę byłem na Miami Beach, ale to tak stricte właśnie, żeby coś tam jeszcze nagrać, jakieś zdjęcie zrobić, wiesz, tak trochę pod social media, ale też odwiedzić ten fyrtel, w którym ja tam gdzieś byłem, ale no nie mam czasu kiedy, nie? Wiesz, tu prawdę mówiąc, jak mam jechać coś zwiedzać, a jest piękne słońce, to wolę się, bo mam taki fajny trawniczek za domem, to wolę się położyć i na słoneczko ogrzewać, te powiedzmy 2 godziny po treningu, nie? Bo odpoczynek, jem obiad i lecę znowu na trening. I tak to mniej więcej wygląda teraz, nie? Dlatego już widzisz, że jestem w miarę opalony.
Dobra, przestań gadać o tym słońcu, o tym wszystkim, gościu tutaj. My to czekamy, aż promienie słońca wyjdą chociaż na 5 minut w tej, kurde, smutnej Polsce teraz jest makabra, mówię ci.
No, masakra to jest co? To jest masakra. No.
Non stop albo pada śnieg, albo deszcz ostatnio. Jest tragedia. Ostatnie pytanie już, Piotrek, bo mnie irytujesz właśnie tym słoneczkiem strasznie <laughs> dzisiaj.
<laughs>
Kiedy wracasz i ile obozu przygotowawczego zostanie ci do zrobienia w Polsce?
Wracam 24.
Stycznia?
25 tak, już w stycznia, 25 jestem w Radomiu na gali KSW, bo będę tam komentował, miał przyjemność komentowania gali. No i później łatwo to obliczyć, od poniedziałku ruszam ogniem piekielnym do 8 marca, no to tam ile zostanie? Musiałem spojrzeć w kalendarz, mam telefon teraz, więc nie obliczę tego, ale zostanie cały luty,
No 5 tygodni.
w sumie cały luty zostanie tylko, no. A i jeden tydzień stycznia.
No 5 tygodni jakoś, nie? Trzeba liczyć.
5 tygodni. No myślę, że optymalnie, bo już w formie naprawdę jestem, więc uważam, że jest bardzo spoko. Myślałem, że będzie 15. W ogóle dzisiaj dodając grafikę z KSW, z tego, że walczę, dodałem 15.03, bo to tak cały czas była taka gadka, a ja mówię, kurde, na plakacie jest 15. Kumpel mi mówi, ty, a ty zrobiłeś gifę tam, bo na plakacie jest 8. A ja mówię, faktycznie, kurde, jest 8, więc... No więc 8, więc zostaje 5 tygodni. Bardzo dużo czasu. Tym bardziej, że to naprawdę nie próżnuje.
No w takim... Domyślam się. W takim razie co? Słuchaj, nie zajmuję ci czasu, żebyś skończył to pranie i dołączył do chłopaków na tego golfa, bo kurczaki mogą sobie nie poradzić bez Gullivera. <laughs> I co?
<laughs>
Widzimy się jakoś pewnie bliżej gali i pogadamy na pewno jeszcze przed tym starciem. Dziękuję ci bardzo, że znalazłeś chwilkę dziś.
Bo jeszcze mamy, pamiętajmy, twoją tą Trybunę Ludu, nie?
Trybunę mamy do nagrania, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Może jakoś przy okazji tego Radomia to zrobimy. Będziemy na pewno w kontakcie, nie?
W kontakcie.
No, dziękuję ci bardzo, Piotrek, szanowni państwo.
Dziękuję.
Piotr Kuberski dzisiaj dla mnie i dla was znalazł chwilkę między jednym a drugim praniem w
Treningiem.
słonecznej Florydzie i jeszcze między treningiem. No i co, wszystkiego dobrego, Piotrek. Zdrówka, żeby tam się nic złego nie wydarzyło. Dziękuję.
Os. Os.